Cześć, nie mógł kto dzwoni. No, zamurowało mnie, gdzie jesteś? Słuchaj, niedaleko. Dobrze wyglądasz, doktorku. Kiedy Nawet nie wiesz jak strasznie się cieszę, że cię widzę. Ty widzisz jak ona wyrosła. No, Jurka to już naprawdę duża panica, musisz ją zobaczyć. Zobaczę, zobaczę. Nie, nie. Swojego kolegi ze studiów? No, no właśnie. To. Dlaczego Bartek mi nie powiedział? Szczęście w nieszczęściu. Pan Kulczycki nie może narzekać na brak przyjaciół. Że mamy pełną zgodność tkankową. Czyli co, mogę być dowcą? Lepiej nie mogę się utrafić. Zadzwoni. Mhm. No na pewno, zobaczysz. Mhm. Cześć kochana! Cześć! Cześć dziewuszki. A co Cześć. ty tak sama? Mogę uwierzyć, że już się nie zobaczę. <noise> ja. Ale ja lecę do Barcelony, a nie na Księżyc. Ale na rok? No ale rok to ci tak, zobaczysz. A poza tym będziecie mnie mogły odwiedzać kiedy chcecie No na weekend albo kiedy będziecie miały ochotę. Mikołaj powinien już być. Ja. Dokądkolwiek. Mamy dawcę. To pewne? Dziękuję panie doktorze.